Cześć, witam wszystkich. Jest to specjalny odcinek, w którym chciałbym pokazać, jak Chiny mogą znowu popełnić ten sam błąd, co prawie że wiek temu. Jednak myślę, że tym razem będą zmieniać zdanie powolutku, żeby nie było, że popełniły błąd i całować pierścień Bitcoina. Dlaczego? Dlatego, że każdy mówi, że Chiny są wielkie, Chiny wszystko, ale ten ruch może spowodować, że cała ta piękność niestety może upaść. Więc ruszamy, ruszamy, ruszamy. Oczywiście wszystko, co powiem, jest tylko wyłącznie moim zdaniem. Jest to żadna porada inwestycyjna. W sumie nie mówimy o inwestycjach, ale dodam to, żeby ktoś nie zrozumiał tutaj wszystkiego źle. Nic tutaj nie radzę. Pokazuję tylko na podstawie danych historycznych, jak było kiedyś i jak właśnie teraz zaczyna być to samo. Zaczynamy, więc zobaczmy. Chiny, jak wiemy, rozwijają się dramatycznie szybko, pochłaniają wszystko i jest pięknie. Jednak zaczęły tutaj troszeczkę inaczej zmieniać swoją narrację co do Bitcoina. Więc były potentatem miningu, czyli miały decydujący tutaj hash rate, jaki był y, użyty przy, po prostu w, przy, całej, przy całej sieci, gdyż większość koparek, minerów, y, które potrzebują właśnie, y, która sieć potrzebuje, żeby dać moc obliczeniową niezbędną do zabezpieczenia sieci, przez wysoką moc obliczeniową rozumiemy to, że, że Bitcoin może wtedy, może wtedy, zobaczcie, być bardzo zabezpieczony. Jeżeli mamy tak dużą moc obliczeniową, bardzo ciężko jest dokonać takiego ataku. Mówimy tutaj o hash rate, który w kulminacji, w kulminacji tutaj, nie wiem, czy uda mi się go tutaj dostrzec, miał coś, oj no, coś tutaj około, no powiedzmy, powiedzmy mniej więcej tutaj, powiedzmy miał sto osiemdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt osiem, no miał ogromną ilość zertłuk, nie wiem, kwadryliony i tam jakieś inne liczby, których już nie, nie operuję, miał ogromną ilość tutaj mocy obliczeniowej. To nie jest moc, którą może na przykład wygenerować jakieś państwo, żeby zrobić hack na jakiejś sieci. Jest to system, jest to sieć, która nie była hakowana, nie zhakowana została już od na dzień kręcenia tego, tego dokumentu, tutaj od ponad dziesięciu lat, tak? W sumie ponad jedenaście lat, tak? Więc yy, nawet i dwanaście, tak? Więc Jest to system bardzo bezpieczny i to jest gwarancją tego Bitcoina, więc ten system, ten system właśnie gwaran-, ten system właśnie bezpieczeństwa. I tutaj Chiny były potentatem. Spójrzmy. China miała w dwa tysiące dziewiętnastym roku pod koniec miała siedemdziesiąt pięć procent, siedemdziesiąt pięć procent dominacji tutaj sieci. Mogła decydować, tak? Potem zaczęło to maleć, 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 aż wreszcie tutaj, już nie mam tych danych, <clears throat> spadło, gdyż Chiny zbanowały właśnie yy, mining, tak? Zbanowały mining. Więc Chiny, jak się tu uważało, zrobiły bardzo dobrą przysługę, gdyż uważane było, że Bitcoin nie jest zdecentralizowany, a jest scentralizowany właśnie w Chinach. Chiny nie tylko odrzucają Bitcoina, ale także miner, mining jakikolwiek, czyli na przykład Ethereum. A Ethereum, jak wiemy, jest bardzo silnym, prawdopodobnie przyszłym systemem bankowym, czyli Decentralized Finance opartym, gdyż ma bardziej y, rozwinięte produkty w tym sektorze niż na przykład Bitcoin. Dobrze? Więc Chiny odrzucają to. No i tutaj czas sobie, czas sobie tutaj położyć pewną rzecz, że teraz jest migracja minerów. Jednak trzeba powiedzieć sobie jeszcze parę rzeczy o historii. Więc Chiny już kiedyś popełniły ten błąd, okay, zostając przy standardzie srebra. Było to tutaj w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, gdzie panował ogromny kryzys. Chiny były na standardzie srebra, podczas gdy cały świat szedł w kierunku standardu złota. Chiny miały bardzo dużo srebra, więc powiedziały, ok, my tutaj zostajemy. No i gdy kryzys, gdy ta depresja szalała po całym świecie, nie dotknęła ona Chin, tak? Gdyż ich waluta była powiązana ze srebrem, nie tak jak innych krajów, ze złotem. Okay? Jednak yy, tutaj trzeba zaznaczyć pewną rzecz, że kraje te pozostałe zaczęły tutaj inaczej analizować te, te rzeczy i o ile tutaj właśnie ten, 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 te posunięcie było na przykład dobre z początku, tak jeżeli cała, cała ekonomia idzie w kierunku właśnie innym, czyli na przykład Chiny zostały przy srebrze, a resztę poszło do złota, powoduje, że ich waluta się tutaj umacnia. Przez to handel nie może już być taki otwarty, jak był, gdyż powiedzmy, gdyż powiedzmy, jeżeli waluta stoi bardzo dużo, <coughs> tak, no to wtedy nikt za bardzo nie chce kupować towarów w innym kraju, za tą, gdyż koszty wydobycia, to znaczy produkcji tego towaru są bardzo wysokie, tak? Więc bardziej jest import. No niestety import, ok, gdyż świat walutą tutaj, państwo walutą nie stoi, a produkcyjnością nie jest dobre, ok, nie jest dobre, więc Chiny były w takim e, położeniu. Gdy kryzys właśnie się pogłębiał na początku lat trzydziestych, tak, e, i największe gospodarki świata odchodziły od standardu złota, Stany jeszcze nie odeszły, pamiętajcie, e, pozwoliło to zwiększyć podaż pieniądza i stymulować popyt, czyli kluczem tego było osłabienie swojej waluty W celu szybkiego recovery. Oczywiście teraz już nie możemy o tym mówić, bo teraz jest to wszystko przedobrzone, jest e, przeobrażone, z, z, już, już ten moment się skończył, już teraz nie da rady. Więc Stany Zjednoczone e, zanurkowały w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, okay, e, bardzo pod wodę, to było za Roosevelta. E, no i to był e, tutaj pierwszy cios e, w chińską gospodarkę, gdyż wszystkie inne kraje pozostały przy standardzie złota. Gdy, gdy waluta zaczęła się umacniać, powodując wzrost cen towarów na światowych rynkach, jej bilans płatniczy stał się ujemny i import przewyższał eksport. Czyli to, co powiedziałem, że podczas gdy biedota była wszędzie, a nie w Chinach, okay, <laughs> nikogo nie było stać na chińskie towary. Okay? No i wtedy tutaj w Stanach Zjednoczonych pewien senator z Nevady powiedział, że może jednak Stany będą skupować swoje, bo w Nevadzie było dużo, dużo, dużo wydobycie srebra, może będą skupować srebro po z góry ustalonej tak zwany fixed price, okay? Fixed price. No i to zostało uchwalone i Stany skupowały złoto po stałej cenie jeden dwadzieścia dziewięć dolara, gdzie wtedy cena była sześćdziesiąt cztery centy, okay? Czyli da, dawały, yy, dawały, znaczy nie, trzydzieści pięć centów, czyli bardzo dużo tutaj yy, dawało zarobić, tak? Tutaj po opłatach już yy, sześćdziesiąt cztery na czysto centy, czyli praktycznie połowa <laughs> pieniędzy była na czysto już po wszystkim, czyli świetnie to było, tak? No i teraz zobaczcie, wszyscy skupują yy, te, yy, te właśnie te srebro i to, to był kolejny cios w chińską gospodarkę, ok? Nie zdawali sobie oni sprawy z tego, że zrobią taki cios dla Chin, okay? Żeby je po prostu tutaj wykończyć. Zobaczcie, Chiny miały już problem, bo ich waluta dużo stała, bo była zabezpieczona srebrem, gdzie inne właśnie państwa miały złoto, no i potem był tam problem. Stany podniosły cenę srebra, okay? U S A podniosło cenę srebra, przez to w Chinach jeszcze było gorzej, gdyż ich waluta jeszcze była yy, większa. Tu to spowodowało, że zaczął robić się kryzys, ponieważ yy, produkcja dóbr była bez sensu, ponieważ nikt ich nie kupował. Eksport leżał, ok? Eksport leżał. Idąc dalej, idąc dalej, Chiny zaczęły wtedy mieć problem. W Chinach, w Chinach był dramatyczny wzrost cen srebra, yy, wywrócił system monetarny do góry nogami. Chociaż ekonomiści tutaj nie zgadzają się tak do, do końca, cios był jeden, tak? Eksport spadł jeszcze bardziej, ok? I z gospodarki dobrobytu zmienili, zmieniało się ona w gospodarkę depresyjną, ok? I rząd podjął jedną rzecz. Yy, żeby powstrzymać odpływ, bo wszyscy zaczęli sprzedawać te srebro, skoro było tyle warte, tak, za granicę. E, kraj opuściło, w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym kraj opuściło e, sto siedemdziesiąt trzy miliony uncji srebra, ok? Miliony uncji srebra. W, w, w listopadzie tego właśnie roku, trzydziestego piątego, znacjonalizowano kopalnię, kopalnię, znacjonalizowano cały system yy, srebra i trzymano je w kraju, ok? Trzymano je w kraju. W, wrócono tutaj do yy, standardu yy, papierowej waluty, czyli fiat. Uchwalono fiat, tak? Niestety później Japończycy napadli na, na Chiny i trzeba było się bronić. No i wtedy to był praktycznie koniec, strzał w głowę Chiang Kai. I nie było można opłacić to papierowymi pieniędzmi, więc ich drukowano. Nie było tego zabezpieczenia w tym srebrze, tyle ile jest fiatów, tak? I po prostu zaczęto drukować więcej. No i oczywiście inflacja sięgała sto pięćdziesiąt procent rocznie. No i niestety to spowodowało, że komuniści potem przejęli ten kraj, no ale bla, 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 to już nas nie interesuje. <clears throat> Interesuje nas to, że Chiny, podczas gdy cały świat, zapamiętajcie to, podczas gdy cały świat odchodził od srebra, okay, w kierunku złota, okay, gold, Chiny, mając bardzo dużo srebra, odcięły się i zostały. To była misja wadliwa. Zły krok. Mogły być liderem już wtedy. Niestety zły krok, zły krok, zły krok, ok, zły krok. No i teraz zaczęła się właśnie ta migracja yy, tych yy, minerów, ok, i inne kraje zaczęły być tutaj bardzo, bardzo, bardzo yy, bardzo widoczne jako zastępcze. To spowodowało, że nikt nie potrzebuje Chin jako głównego tutaj zasobu. Y, tutaj zaczął być taki dylemat y, w tych y, minerów, gdyż mogą mieć, mogą mieć tani dostęp do energii, czyli być w Chinach, okay, ale politycznie Chiny, znaczy energia, okay, energia na plus, okay, jednak politycznie na minus, okay, niestabilnie w Chinach. Niestabilnie. Można płacić większe koszty energii, na przykład w U S A lub innym kraju, nie wiem, Niemcy i tam inne kraje, tak, Germany, ok. Można płacić, no, czyli energetycznie na minus, bo koszty duże, natomiast politycznie jest bardziej uwarunkowane. Teraz dochodzą nowe kraje, tak jak El Salvador i tam właśnie Paragwaj i, i inne z tej środkowej Ameryki, tam południowej, górnej, południowej, tak, które oferują renewable energy, czyli od, odnawialne w, w wydobycie bitcoina, czystą energię z wulkanów, tam z jakichś innych, solary i tam inne, więc to już w ogóle zmienia, zmienia tą postać. I Chiny, Chiny zrobiły właśnie znowu ten ruch. Znowu ten ruch. Podczas gdy cały świat dąży do bitcoina, okay, dąży do, do tego, Chiny zaczęły tutaj właśnie gonić od tamtego czasu cały świat i skupować złoto, skupować złoto, tak, skupować złoto. Więc E, Chiny, zobaczcie, y, Chiny posiadają więcej złota, niż y, deklarują. Więc Chiny deklarują, że mają bodajże dwie tony złota, y, gdzie Stany Zjednoczone mają osiem tysięcy ton. Okay? Natomiast jeżeli policzyć, dodać te wszystkie rzeczy, Chiny posiadają coś około, um, nie wiem, tu mamy w roku dwa tysiące, ok, to jest trzynaście tysięcy, w roku dwa tysiące ósmym, ok, dwadzieścia tysięcy, więc no nie wiem, czy jest to wartość jakaś dwadzieścia, czterdzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy ton złota, no nie, bo tu jeszcze są cztery tysiące, może być bardzo dużo, tu jest właśnie e, produkcja. Pamiętajcie, że Chiny zrobiły coś takiego, że można wydobywać w Chinach złoto, jednak musisz tam je zdeponować, czyli nie można wywozić złota z Chin. Nie można wozić. Oczywiście nie mogły kontrolować tak Bitcoina, ale Bitcoin to jest w ogóle inna sprawa. Trzeba mieć inną mentalność, inną mentalność, inną mentalność. Więc y, Chiny mają bardzo dużo złota. Zapamiętajcie, mają bardzo, prawdopodobnie najwięcej z całego świata. Najwięcej z całego świata. Ok, najwięcej. Bitcoin tymczasem jest nowym asetem, tak? Nowym asetem. Tu jeszcze trzeba powiedzieć pewną rzecz, że ostatnio był atak na, ostatnio był tutaj atak na, na różne sieci, tak, na różne sieci. Tutaj mamy. Zobaczcie, Bitcoin unaffected. Chodziło tutaj o prowajdera stron internetowych, tam serwerów, tak? I PlayStation, Steam, jakiś tam bank, Delta Airlines, British Airways i tam inne firmy. Tutaj jeszcze mam z wiadomości, że w różne narodowe usługi, laboratoria w tym, w Anglii też przestały działać, też nie można było odbierać telefonów, nic w ogóle, zero, cały system padł, tak? Cały system padł, cały system padł. Bitcoin? Nic. Zero. To był D N S atak, Edge Service D N S atak, tak? I Bitcoin nic, zero. Zero jakiego czegoś, czyli zablokowany był hash rate w połowie, tak? Hash rate bardzo spadł, podczas gdy Chiny go zbanowały, zobaczcie, tu jest właśnie ten China Food, zobaczcie, boom, hash rate spadł, mimo tego <laughs> spadł do poziomu z dwa tysiące, tak, nie wiem, dziewiętnastego roku, mimo, mimo tego nic się nie stało, nic nie ucierpiało, żaden hack nie nastąpił, więc nie potrzebujemy Chin i ich super decyzji. Bitcoin jest w stanie sam się obronić, tak? Sam się obronić, sam się obronić. Więc mamy ten haki, mamy to wszystko i Chiny próbują tutaj właśnie gonić to wszystko, tak? Więc dochodzi do tego, że Bitcoin ostatnio został oficjalnie nazwany nowym rodzajem inwestowania, nowym vehicle class, asset class. Yy, to jest, to jest po prostu, to jest nowy pojazd do inwestowania, nowy rodzaj inwestowania, który cały czas idzie do góry, który cały czas idzie do góry, cały czas idzie do góry. Jest najlepszym, najlepszym tutaj, zobaczcie, jest, jest największym asetem od dekady, od dekady, od największej bańki w dwa tysiące ósmym roku. Jest najlepszym, najlepszym tutaj, zobaczmy. Wzrósł cały czas, ktoś powie, no to no tak, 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 spadł, ale zobaczcie, zobaczcie, spadek y, tego nie spowodował, że musimy dawać swoje podatki, że są zamykane jakieś rzeczy, że tryliardy różnych dolarów zostały wydrukowane, że mamy długi, prawdopodobnie nasze prawnuki będą jeszcze to spłacać, tak? Że jest takie odzwierciedlenie. Nikt nie, nie było tego, nie było bailoutu banków yy, za nasze pieniądze, nie było podwyższania podatków, po prostu spadł, koniec. Wszystko istnieje. Nikt nic z podatków, kar, jakichś tam specjalnych emergency rzeczy, nic nie było. Żadnego spotkania na szczycie. To pokazuje, że ten, ta elita nie jest nam tutaj za bardzo potrzebna. Widzicie? Bitcoin to jest nowy typ, nowy typ bazujący na bezpieczeństwie sieci. Okay? Bezpieczeństwie sieci. I zobaczcie, jest to nowy pojazd. Każdy chce w niego inwestować. Każdy, każdy yy, cały czas chce inwestować. Zobaczcie, tutaj jest dziesięcioletni. To jest yy, z, wzrost właśnie annual growth rates, tak? Zobaczcie, mamy różne. Mamy złoto. jeden tam prawie dwa procent. S P pięćset jedenaście procent. Nasdaq siedemnaście procent, tak? Jakieś tam bony, <laughs> obligacje oszczędnościowe Stanów Zjednoczonych. Prawie tam cztery i pół procent, tak? Tesla, no poszła do góry, każdy tu pompa, to raptem sześćdziesiąt trzy procent, no sześćdziesiąt cztery procent powiedzmy. Amazon trzydzieści procent, Bitcoin dwieście procent. W ciągu dziesięciu lat jego zbiorcza, taka tam gdzie spadał, tam gdzie rósł, tak, wynosi dwieście procent, dwieście procent, dwieście procent. Wcześniej, wcześniej, jeżeli nie było Bitcoina, był tutaj Bitcoin był porównywany do innych asetów. I zobaczcie, tutaj mamy do złota i do całego S P pięćset. W każdym roku Bitcoin po prostu wyprzedzał je. Wyprzedzał je. Jest to inny system, jest to demonetyzacja. I wszyscy, zobaczcie firmy jak Grayscale, jak MicroStrategy, jak, nie wiem, no wszystkie inne firmy, wszystkie inne firmy, wszystkie inne firmy powodują, że chcą, zobaczcie, yy, zobaczcie, chcą mieć Bitcoina. Chcą mieć Bitcoina. Każdy magazynuje Bitcoina. Tesla, Digital Side, Voyager, Square i mnóstwo innych publicznych firm tradowanych normalnie. Oni magazynują Bitcoina. Oni magazynują Bitcoina. Proszę bardzo, sto pięć tysięcy, sto pięć tysięcy Bitcoinów. MicroStrategy. Tesla czterdzieści dwa tysiące Bitcoinów. Okay? sto pięć tysięcy, zobaczcie, to jest raptem pół procenta z całej puli dwudziestu jeden milionów. I cały ten rynek idzie właśnie w, w Bitcoina. Tak? Idzie w Bitcoina. Jest to najlepiej y, rosnący asset. Tak? Tym samym y, Chiny planują atak na dolara. I tutaj zobaczcie, trzeba dwie rzeczy powiedzieć. Chiny Mają najwięcej złota, tak jak to już powiedzieliśmy. E, to może ja dam to w innym kolorze, żebyśmy to lepiej sobie tutaj widzieli. Chiny mają najwięcej złota, ok? I dodatkowo, jak wiemy, mają tą niebezpieczną ich krypto, znaczy ich e, programowalną walutę, tak? I teraz no samo się narzuca przecież przez się, tak, że e, to plus to tworzy e, juana, tak? Zabezpieczonego tutaj złotem, ok? Yuan zabezpieczony złotem. Yuan zabezpieczony złotem, tak? Więc to próbują zrobić, żeby zdetronizować dolara zabezpieczonego niczym, gdzie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym e, został zdjęty standard złota, czyli sparowanie złota z dolarem. Tak właśnie oni chcą to zrobić znowu. I ponownie, pamiętacie, co wam mówiłem? Jak wtedy zostali przy srebrze, ok, srebro, gdzie cały świat szedł do złota, ok, do złota, oni zostali. I teraz też, oni gonili całą, yy, cały wiek, powiedzmy, cały wiek, żeby mieć jak najwięcej złota. Mają swoją cyfrową walutę, podczas gdy cały świat idzie w B T C, Ethereum, decentralizację. Ok? Idzie. No i czy Chiny znowu tego nie zrobią? No i tutaj jest właśnie moje, tu jest właśnie moje takie, takie tutaj, zobaczcie, Mastercard za, zamierza akceptować tutaj settlement w U S D C, czyli te, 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 te tylne jej struktury będą po prostu na U S D C. Jack Dorsey, właściciel Twittera, zobaczcie, Bitcoin będzie dużą częścią Twittera w przyszłości. Ok? W przyszłości. <laughs> Czyli będzie Amazon, Amazon, zobaczcie, to jest oferta o pracę, Amazon, będzie miał pracownik ten, jak oferta o pracę, że będzie miał wizję i strategię na Amazon Digital Currency i Blockchain Strategy Roadmap. Rozumiecie? Będzie, czyli Amazon też wchodzi w to wszystko. Zobaczcie, co będzie, jak Amazon będzie akceptował produkty za krypto. Za krypto, za Bitcoina, za Ethereum, nie na przykład za cyfrowego, programowalnego, zabezpieczonego złotem juana. Rozumiecie? Wiem, że jak to wygląda. Mamy dużo shillerów chińskiej ekonomii, zarąbiście pięknie, ale ruch, jaki Chiny wykonały, z, yy, znowu, że gdzie cały świat idzie tutaj, a one po prostu się oddzieliły, okay, może spowodować, że będzie katastrofalne dla nich. Gdzie teraz wszystko idzie w erę cyfrową, może być to po prostu yy, nieciekawie. Jednak, jednak, jednak myślę, że nie są oni skończonymi idiotami, tak jak, yy, nie wiem, tutaj wynika z tego. I zobaczymy w przeciągu kolejnego miesiąca lub dwóch, myślę tak do, do, do końca powiedzmy, nie wiem, października, że Chiny powoli zaczną odkręcać cały ten miningowy shit, który zrobiły i będą całować pierścień Bitcoina.
Że przepraszam, przepraszam, przepraszam. Zobaczycie, mogły przecież zrobić, że nie możecie sprzedawać bitcoina, no tego nie mogą kontrolować, tak? Ale mogą tutaj, mogą tutaj zobaczyć, tak? Nie, że nie możecie sprzedawać bitcoina gdzieś indziej, bo mogą minersów po prostu kontrolować, tak? E, mogą e, mieć wtedy wpływ na sieć, bo mogą dużo. Wszystko to przekreśliły, zatopiły ten statek. Problem tylko jest taki, czy te przepraszanie tutaj da właśnie ten efekt, że oni wrócą tam. Gdyż teraz inne państwa właśnie zaczęły być bardzo przychylne. Na przykład Rosja też zaczyna akumulować tych minerów, bo widzi, że to jest naprawdę dobry ten i to jest okno dla nich, tak? Stany już tutaj do Teksasu, tak jak pokazywałem tutaj, że e, zobaczcie, gdzie tutaj to było. E, Teksas, zobaczcie, patrzą, patrzą na właśnie na Teksas. E, inne kraje, tak El Salvador i wszystko. Zaczyna się, że nowe państwa akceptują bitcoina i staje się ich częścią gospodarki. Podczas gdy Chiny, tak jak kiedyś, odłączyły prąd i będą patrzeć to przy świeczkach. Zobaczymy. Spra- teraz będzie sprawdzam, tak jak w pokerze. Co Chiny zrobią? Będą prosić? Czy niestety będą znowu robić to samo, co było historycznie, co było w historii przed i jeszcze przed. Historia cykliczności pokazuje, że decyzje podjęte właśnie na takiej samej zasadzie, w podobnych bardzo okolicznościach, powodują te same konsekwencje, a ludzie, którzy nie znają tej historii, a powinni ją znać, no niestety doprowadzają do kolejnej tego samego typu konsekwencji i kolejna generacja uczy się i zachodzi w głowę, jak można było podjąć takie właśnie rzeczy, skoro już wiadomo było, że tak było kiedyś w przeszłości. Także tym materiałem yy, żegnam się z wami. Proszę tylko, żebyście go poszerowali. Nigdy nie proszę o jakieś lajki, żebranie tam i inne rzeczy, ok, subskrybentów i tam takie różne, ale dajcie ten share, żeby pokazać, jaki jest potencjał, gdyż dla was i dla waszych znajomych, którzy jeszcze nie są w krypto, będzie to początek tego, żeby to rozważyli, gdyż będą inwestować, gdyż nie będzie innego typu inwestycji jak w krypto, żeby to startowało. To jest tak, jak kiedyś otworzyli E T F, indeks złota i on cały, cały, cały czas rósł przez wiele, wiele lat. Tak samo będzie tutaj, gdyż ten rynek dopiero tutaj wchodzi i szkoda by było, żeby ten autobus szczęścia mógł odjechać, gdyż potem będziecie widzieć pełno różnych ofert i każdy będzie chciał na was no, zarobić, więc wy już mając tą wiedzę się osłonicie. Czekamy na głos Chin. Ja mówię, sprawdzam.